Panie prezesie, dzisiaj jesteśmy tutaj w Wolfslake. Mecz, chyba nie spodziewaliśmy się, że będą takie wielkie emocje do ostatniego biegu.
No nie spodziewaliśmy się tego po Krzysztofie Jabłońskim przede wszystkim, no bo on pokazał tak naprawdę, że podszedł do tych zawodów super profesjonalnie i to dzięki niemu jesteśmy w finale i z tego, co się dowiedzieliśmy, 3 października jedziemy mecz finałowy tutaj w Berlinie i walczymy o złoto w Bundeslidze.
Czyli już teraz możemy zaprosić na to spotkanie wszystkich kibiców i tak jak było dzisiaj emocji, także wtedy nie zabraknie.
Ja myślę, że w końcu jakiś wyjazd zorganizowany do Berlina będzie i myślę, że my się do tego trochę przyłożymy ze strony klubu, że tutaj jest jakiś autobus czy dwa z kibicami Zielonej Góry pojawi się na meczu Falubaz Wolfslake, zwłaszcza że to będzie już po naszej lidze. To jest październik, po, miejmy nadzieję, finałach polskich, finały Bundesligi.
Właśnie dzisiaj także Sasza Loktajew startował w barwach Falubazu i po raz kolejny pokazał, że kibice są dla niego najważniejsi. Cieszył się niezwykle po tym meczu.
No i w przyszłym sezonie będziemy go oglądać na ulicy Wrocławskiej, na Spar Arenie, we wszystkich zawodach, więc myślę, że i kibice, i Sasza będzie z tego powodu bardzo szczęśliwy.
No to dziękujemy pięknie.
Dziękuję bardzo.